Dzień dobry. Dzisiaj mamy akcję ekologiczną, edukacja ekologiczna o szerokim zakresie. Nasz projekt to Cztery pory roku w ekogminie Skawinie, który jest współfinansowany z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska w Krakowie. Serdecznie witamy wszystkie dzieci, które mogą skorzystać z edukacji, mogą pomalować twarze, mogą rozwiązać quizy ekologiczne i mogą poznać różne ciekawe zagadnienia z tytułu ekologii w naszej gminie. Serdecznie wszystkim dziękujemy za przybycie, tak liczne, i bardzo się cieszymy, że mogliśmy to dla Was zorganizować.
Dzień dobry, witamy na akcji Rozbzykane Dzieciaki w gminie Skawina. Jest to akcja, która promuje pszczoły. Jak wiemy, z zapylaczami jest coraz większy problem i chcemy po prostu w ten sposób przybliżyć dzieciom edukację taką proekologiczną, promującą pszczoły, wszelkiego rodzaju zapylacze. Tutaj możemy sobie właśnie pomalować twarze, możemy sobie wymalować pszczoły na twarzy, na ręce. Możemy zobaczyć ul pokazowy, zrobić sobie memory, rozwiązać o tematyce pszczelarskiej, zdobyć nasiona kwiatów na łąkę kwietną, wysiać koło domu i zaprosić w ten sposób zapylacze do siebie. Serdecznie polecamy nasze akcje.